Tak jak było to pokazane na jednym z filmów dotyczących generowania plików J P K V A T siedem M lub V A T siedem K, podczas generowania pliku do X M L mamy możliwość wybrania jakby zakresu, który zostanie dodany do zakresu danych, który zostanie dodany do tego pliku. I tutaj program podpowiada automatycznie prawidłowe ustawienia, czyli dla pliku J P K V siedem M mamy to opcję ewidencja plus deklaracja, czyli pełna możliwa zawartość. Natomiast dla pliku J P K V siedem K może to być albo sama ewidencja, jeżeli jest to na przykład pierwszy bądź drugi miesiąc danego kwartału, bądź właśnie tutaj pojawi nam się opcja, że będzie to ewidencja i deklaracja, jeśli to będzie trzeci miesiąc danego kwartału. W przypadku, tutaj jeszcze wchodzi w grę przypadek celu złożenia. Jeżeli celem złożenia jest oczywiście złożenie, czyli jakby nowy plik, to właśnie to będzie tak poka-, tak się pokazywało, jak omówiłem to przed chwileczką. Natomiast w przypadku, gdy celem będzie korekta, to wtedy w każdym z tych przypadków będziemy mieli tutaj wszystkie możliwe dostępne opcje. Ale jest w konfiguracji taka, takie ustawienie, taka dodatkowa opcja. Zawsze pokazuj wszystkie opcje generowania J P K bez względu na typ i cel. Jeżeli tę opcję sobie uaktywnimy, to wtedy zawsze, niezależnie od tego, czy to będzie korekta, czy złożenie, czy to będzie plik J P K V siedem M czy K, zawsze te opcje będą tutaj dostępne wszystkie i będziemy mogli sobie sami zadecydować, którą z nich wybieramy.